Od razu odpowiadając wprost na to pytanie, nie należy tego robić. Nie powinno się po prostu takich rzeczy robić. Generalnie nie powinno się wprowadzać żadnych istotnych, znaczących zmian w trakcie trwania roku, no bo ma to mniejszy czy większy, ale zawsze jakiś wpływ na cały obraz, na cały wynik finansowy naszej jednostki w ciągu roku. Mówiąc w ogóle o zasadach, o zmianach, czy też o naszej amortyzacji, musimy przywołać dwie nadrzędne, dwie podstawowe zasady rachunkowości, a więc zasadę ciągłości oraz zasadę kontynuacji działania. I teraz trzeba pamiętać absolutnie o tym, że naszą przyjętą politykę rachunkowości, przyjęte zasady rachunkowości należy stosować w sposób ciągły, dokonując w kolejnych latach obrotowych jednakowego grupowania operacji gospodarczych, a także wyceny aktywów i pasywów, w tym również dokonywania odpisów amortyzacyjnych lub umorzeniowych, ustalania wyniku finansowego i sporządzania sprawozdań finansowych tak, aby za kolejne lata te informacje były porównywalne, tak? Bo jeżeli my będziemy sobie co chwilę zmieniać, kombinować i podejmować nowe decyzje, to porównywanie tego rok do roku będzie absolutnie bez sensu, no bo raz dane będą wykazywane w taki, raz w inny sposób, więc no sami rozumiecie, że wtedy porównania nie mają sensu, jakieś dalsze długofalowe analizy tym bardziej. I teraz wykazane w księgach rachunkowych na dzień ich zamknięcia stany aktywów i pasywów należy ująć w tej samej wysokości w otwartych na następny rok obrotowy księgach rachunkowych. I oczywiście z pomocą przychodzi nam tutaj znowu nasza ustawa o rachunkowości, a konkretnie rzecz biorąc artykuł 32 ustawy o rachunkowości, który mówi nam, że odpisów amortyzacyjnych lub umorzeniowych od środka trwałego dokonuje się drogą systematycznego, planowego rozłożenia jego wartości początkowej na ustalony okres amortyzacji. Rozpoczęcie amortyzacji następuje nie wcześniej niż po przyjęciu środka trwałego do używania, a jej zakończenie następuje nie później niż z chwilą zrównania wartości odpisów amortyzacyjnych lub umorzeniowych z wartością początkową danego środka trwałego lub przeznaczenia go do likwidacji, przeznaczenia środka trwałego do sprzedaży lub stwierdzenia jego niedoboru z ewentualnym uwzględnieniem przewidywanej przy likwidacji ceny sprzedaży netto pozostałości środka trwałego. Jeżeli chodzi o metody amortyzacji, jakie my mamy, to jakby tutaj mamy wskazane trzy metody, natomiast to nie jest tak, że my mamy ściśle stosować te trzy metody. My możemy stosować także inne rodzaje, inne stawki, w inny sposób do tego podejść, jeżeli wynika to z jakichś konkretnych potrzeb naszych jednostek Wtedy właśnie możemy te inne metody sobie stosować. Te trzy podstawowe, które mamy i które na pewno wszyscy doskonale znacie, bo mimo wszystko one najczęściej są stosowane, to jest metoda liniowa, metoda degresywna oraz metoda jednorazowa. Ale tak jak wspomniałam, jeżeli ktoś z Was ma inny pomysł, inne metody, one również są dopuszczalne. Tylko wtedy w Waszej polityce rachunkowości, w rozdziale, w załączniku, w części poświęconej tutaj środkom trwałym i amortyzacji, ta Wasza metoda musi być opisana, wskazana, w jaki sposób ją liczycie i do jakich środków trwałych ona będzie stosowana. To, co jest ważne i odpowiadając już na nasze pytanie, które było postawione na samym początku, czyli to, czy my możemy sobie w ogóle tą amortyzację gdzieś tam w trakcie roku zmieniać, to tak jak powiedziałam, co do zasady nie można zmieniać metody amortyzacji w trakcie dokonywania odpisów amortyzacyjnych. Na ten temat wprost właśnie mówi nam ustawa o rachunkowości, a także ustawa o podatku dochodowym od osób fizycznych.